I teraz się dowiedziałem, że jedna firma, która od nas tam kopiowała te jednostki, czy tam różnie, im się zaczęły palić centrale wentylacyjne. Więc żeby się to nie powtarzało, to prześlę ten film, ten film tej firmie i postaram się po prostu nauczyć i wytłumaczyć, jak to mają zrobić, żeby nie psuli tematu. Dzień dobry. Dzisiaj chciałem omówić taką w sumie przykrą rzecz, bo dużo polskich firm się wzięło za wykonywanie tych central wentylacyjnych i tak dalej, i tak dalej. Są takie bardzo duże firmy, bardzo drogie, luksusowe, co po prostu nawet wzięły ode mnie jednostki tam, skopiowały, ale to mniejsze z tym. Ja w tych jednostkach nie zastosowałem nagrzewnic, bo ja uważam, że ze względu na bezpieczeństwo nagrzewnica musi być oddzielnie w systemie i ona musi być, powiedzmy, tam, nie może być w centrali ze względu na bezpieczeństwo i każda nagrzewnica musi mieć kilka zabezpieczeń termicznych, zaraz Wam omówię. I teraz się dowiedziałem, że jedna firma, która od nas tam kopiowała te jednostki, czy tam różnie, im się zaczęły palić centrale wentylacyjne. Był tam jeden przypadek, drugi, trzeci. Więc żeby się to nie powtarzało i żeby się to nie działo, to prześlę ten film, ten film tej firmie i postaram się po prostu nauczyć i wytłumaczyć, jak to mają zrobić, żeby nie psuli tematu, bo już popsuli temat z piecami gazowymi, które zrobili, zrobili takie kiepskie, że nikt ich nie chciał kupować. Popsuli też temat, można powiedzieć, z pompami ciepła, no, że to różnie wychodzi i średnio im to tak działa. Sprzedawałem to za grube pieniądze, marketing mają rewelacyjny. No ale no niestety, no, nawet jak się kopiuje, to wiadomo, że trzeba wiedzieć, co się kopiuje. Ja rozumiem, że wiedzę taką techniczną, bo to jest prosta wiedza, a że te książki teraz na Politechnikach, nie wiem, to są książki z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, bo nowsze wydania nie było, to w zasadzie one już uległy utylizacji i tam się pali i niszczy. E, Wiadomo, że teraz się tej wiedzy nie przekazuje, więc ja postaram się powiedzieć, o co to chodzi. Jeżeli stosujemy w naszych nagrzewnicach, zobaczcie, są trzy zabezpieczenia termiczne. Mamy grzałkę P T C, mamy siatkę, żeby nie wpadło żadne tam, powiedzmy, jakieś dziadostwo, jakiś kawałek filtra, liścia, czegokolwiek, bo się może zapalić z jednej i z drugiej strony, że wtedy tą grzałkę ja sobie mogę zastosować prawo, lewo, jak mi się podoba. I oprócz tego na każdej grzałce, tu Wam pokazuję akurat taką inną grzałkę, jest zabezpieczenie termiczne, jedno, że przy stu pięćdziesięciu stopniach ono ma rozłączyć i dwa zabezpieczenia termiczne są tutaj w środku na obudowie, a my byśmy to rozkręcili Nie mam akurat nie wkrętaka, ale są dwa zabezpieczenia termiczne. Te zabezpieczenia termiczne się kupuje, to jest polska firma Tomik. Jeżeli jest na takiej grzałce zabezpieczenie sto pięćdziesiąt sto dwadzieścia stopni, że maksymalnie się nam może nagrzać, to na obudowie ustawiamy osiemdziesiąt siedemdziesiąt pięć. To czyli u nas jest, powiedzmy, są trzy zabezpieczenia termiczne, że jeżeli temperatura dojdzie do siedemdziesięciu stopni na obudowie, ma nam się to wyłączyć, bo jeżeli ktoś stosuje centrale z tworzywa czy systemy z tworzywa, to wierzcie mi, powyżej stu dwudziestu stopni może się dziać różnie, to się może wypalać, może się coś dziać i to chodzi o bezpieczeństwo. I teraz bardzo ważną rzecz, to akurat nie to, co my robimy. Dajemy trzy zabezpieczenia termiczne. Jeden na wkładzie, zobaczcie, to jest jeszcze specjalnie zrobione, że to nawet jak się nam zagrzewa, to tu się nie ma prawa nic stać, bo ten plastik niby tam do dwustu czy trzystu stopni wytrzymuje, ale to tu nam się nagrzewa i nam od razu wyłącza. Jeżeli to nam nie zadziała, zagrzewa się nam górna obudowa, czy jeżeli nie ma przepływu powietrza i tu mamy dwa zabezpieczenia termiczne. Ale tak jak Wam powiedziałem, bardzo ważna jest ta grzałka. Zobaczcie, tu mamy zrobiony taki filtr. Tu też są, tu w środku są też dwa zabezpieczenia termiczne, ale tu jest filtr zbudowany jonizatorem i zbudowaną grzałką, żeby jak najmniej tego wszystkiego robić, on jest od razu ocieplony. I bardzo ważne, grzałkę w zasadzie się ociepla materiałami niepalnymi. Ta nasza grzałeczka, e, dobra, tu ma tą matę kauczukową, ale zobaczcie, tu odległość tej grzałki od tej maty, mogę to ściągnąć, mogę to ściągnąć, to zobaczcie, już pokazuję, jak to jest zbudowane. E, to tutaj jest odległość jakieś powiedzmy pięć czy sześć centymetrów, do góry to jest zabezpieczenie termiczne, tutaj na obudowie mamy dwa zabezpieczenia termiczne, ale zobaczcie, nawet jeżeli się coś stanie, mamy jeden filtr i drugi, to mamy tą naszą, bo to już jest kierunkowe, że to może przepływać w tą stronę, to zobaczcie, mamy tą naszą siateczkę, że nigdy kawałka filtrów, liści ani nic nie mają się tu prawa dostać. Tu macie wszystko z metalu i nie ma prawa się nic stać. Jeszcze można tak zrobić, jeżeli ta firma ma bardzo duże problemy, bo tam już jest drugi czy trzeci przypadek, że dajemy takie jak gdyby, oprócz takiej siateczki, można dać jeszcze takie poprzeczne, dodatkowo blaszki o długości dwóch czy trzech centymetrów, że nawet jeżeli się coś tu pojawi, to to dalej nam nie przejdzie, bo to nam zabezpieczy. Ale pamiętajcie, taka metalowa kratka, tu z tej strony jest te sitko i z tej strony jest metalowe. Zobaczcie, plus trzy zabezpieczenia termiczne powoduje to, że te urządzenia są bezpieczne. Więc apel do tej firmy, my to przekażemy ten filmik, żeby po prostu wzięli to tak zrobili.
Żeby to działało i nikomu się nic nie stało. Jeszcze raz powtarzam. Trzy zabezpieczenia termiczne, zwykłe termiki. To jest termik firmy Tomik, polskiej firmy bardzo dobre. Plus taka siatka, plus obudowa metalowa powoduje to, że jest to urządzenie bezpieczne. Apeluję do tej firmy, żeby poprawili konstrukcję. Eee, to są proste rzeczy. Myślę, że dają rady. Tą wiedzę, którą przekazałem, mam nadzieję, że wykorzystałem, że będzie to działało i funkcjonowało.